Witajcie, kochani moi. Dzisiaj witam Was serdecznie w dzień, co prawda nie po nocach, a wszystko to związane jest z tym, że dzisiaj mamy przepiękne zaćmienie księżyca. Jest to bardzo wyjątko-, wyjątkowy dzień, tak? Dzień, w którym księżyc wchodzi w objęcia cienia. Dziś mamy całkowite zaćmienie, kochani, księżyca i warto to zaćmienie wykorzystać. Energia księżyca każdego dnia z nami jest, ale to jest wyjątkowa energia. Zaś-, zaćmienie księżyca, koteńki moje, to niezwykłe zjawisko astronomiczne, które ma ogromne, ogromne znaczenie w magii i duchowości. Co symbolizuje? Symbolizuje przede wszystkim zakończenie starego i początek czegoś nowego. Słuchajcie, to jest czas potężnej mm, transformacji, uwolnienia tego, co już nam nie służy i otwierania się na ogromne możliwości. I to jest właśnie to dla tych osób, które, dla tych moich duszyczek, które walczą o miłość i o szczęście na sferze miłosnej. To jest odpowiedni moment i odpowiednia chwila, żeby wzmocnić całkowicie wszystkie rytuały, które były wykonywane, odciąć się od złych myśli, od złej energii, rozpocząć coś nowego właśnie dzisiaj, coś nowego, coś pięknego, gdzie e, otwiera nowe szanse na miłość, tak? Nawet gdy my walczymy o tą miłość rok, dwa, pół roku, miesiąc, trzy, to jest nieważne. To są następne nowe możliwości. Podczas y, y, zaćmienia księżyca energia jest bardzo, bardzo silna. To czas, w którym nasze intencje i nasze pragnienia mogą manifestować szybciej i mocniej przede wszystkim. Czyli tak jak ja wykonując rytuały, również y, y, magia z Hekate czy magia z Lilith również jest silniejsza i mocniejsza, bo one również, mimo jako demonice, mimo jako bóstwa, mają silniejsze jeszcze moce i każde czarownice, każde wiedźmy właśnie wykorzystywały to zaćmienie księżyca. To moment, w którym możemy zerwać z przeszłością i narodzić się na nowo, tak? Czyli na no, nowe możliwości. Tak jak każde wzmocnienie rytuału, to wszystko będzie z potężną siłą szło do przodu. Dlatego dziś, kochani, chcę Wam <clears throat> powiedzieć o rytuale odrodzenia, który tak naprawdę istnieje od wiele, wiele lat i jest. I nasze babcie, prababcie, szeptuchy, szamani zawsze właśnie wykorzystują zaćmienie księżyca do wykonywania właśnie tego rytuału odrodzenia.
Ten rytuał właśnie odrodzenia polega na tym, <clears throat> tak jak już mówiłam wcześniej, tak, otenki, żeby wzmocnić wszyscy, jak ktoś wykonywał rytuały, a nie poskutkowały, czy, czy były słabe możliwości. To jest ten moment i ta chwila, żeby właśnie przez trzy noce wykonywać rytuał. Rytualiści wykonują przez trzy noce rytuał właśnie osobom, które, żeby to wszystko wzmocnić, wszystko spotęgować, żeby to było wszystko jeszcze, ta cała praca dotychczasowa, żeby była jeszcze silniejsza i jeszcze mocniejsza, żeby odizolować Was, oczyścić przy pełni, przy zaćmieniu księżyca, oczyścić, uwolnić Was od wampirów energetycznych, uwolnić Was od tego magnezu przyklejania nieszczęść i magnezu przyklejania e, kłopotów, żebyście po prostu po trzech dniach, po trzech nocach takiego wykonywania rytuału weszli tak jakby w nowe życie z nową energią, która przyciąga wszystko, co jest piękne i wszystko, co jest y, dla Was, dla Was najlepsze. To jest szansa na nowy początek, na stworzenie życia, o jakim marzycie, koteńki. To jest jak ponowne wasze narodziny, jakbyście z popiołu powstali. To jest oczyszczenie duszy i, i przyciągania do siebie wszystkiego to, co dobre, tak? Czyli to, co mówiłam. E, rytuał się wykonuje trzy doby, trzy doby, trzy noce, tak? Dzisiaj ja już y, mam swoje duszyczki, więc chyba dzisiaj nie będę spała i nie pośpię, e, ale w każdym bądź razie e, jest to coś pięknego. Jest to coś cudownego, gdzie mimo, że jest to zaćmienie księżyca, mimo, że tak jak ja mówię, jest to astrolo-, można to zobaczyć gołym, e, ciężko będzie zobaczyć gołym okiem, ale energia jest. I wszystkie bóstwa, wszystkie boginie, Hekate, Lilith, przede wszystkim moje panie, one też dzisiaj wzmacniają i potęgują siłę. Więc tak reasumując moje gadanie, życzę Wam, kochani, żeby w tą noc, żebyście poczuli magię, żebyście w tą noc byli jeszcze silniejszymi, jeszcze mocniejszymi, jeszcze waleczniejszymi ludźmi. Wstąpcie w swoje życie, w nowe życie. Nowe życie pełne pasji, miłości, partnerstwa. Ja mówię, rytuał odrodzenia od dziś, trzy doby, trzy noce się wykonuje, abyśmy tutaj, prawda, to co było robione, było jeszcze mocniejsze, a wy, moje duszyczki, żebyście były najszczęśliwszymi moimi duszyczkami. Pozdrawiam Was serdecznie, dziś Wam życzę pięknego popołudnia, przytulam Was mocno i jeżeli nie będę dziś e, bardzo aktywna na Wasze odpowiedzi, nie gniewajcie się, bo to jest naprawdę wyjątkowy, wyjątkowa, wyjątkowy czas, wyjątkowa energia, którą trzeba wykorzystać, więc proszę się na mnie nie denerwować. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę pięknego, cudownego dnia, pięknej pracy z energią. Pozdrawiam.